Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy w Layers of Fear e, e, horror, grę horror e, o obrazach. Czekajcie, tylko dajcie mi to. Okej, coś się coś się porobiło. Dobra. Jeden jest, teraz mamy kolejny. Ej, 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 co się dzieje na start? My chyba tutaj w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj, moi drodzy. Więc co się tutaj teraz odpier... Ty! Ciulocie? Ej, czekajcie, czy coś jeszcze musimy... Okej, ty, to się rusza. Okej, to się rusza, ty. Czarny się ruszył? O, ty! Okej. Tutaj coś jest. E, o. Konik. Dobra. Czy tutaj będzie coś jeszcze? Ty. Okej. Dobra. E, to, to sam było? Chyba nie, ty. O, ty! Pierdziele, ty. Czekajcie, jeszcze, jeszcze, jeszcze się tutaj rozejrzymy na szybko. Bo tutaj chyba nic nie ma. Tutaj też nie. Ty. To był już... A, to szczur był, ty. Tu chyba nic nie ma, nic nie widzę. To przejdźmy tutaj, ty. O. O, obraz jest. A dobra, już zniknął. Ej. Ty, co jest, kurde? Co to jest, ty? Co to jest, ej? A to są lusterka, ty, mam, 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 mam. On leci i widzę, jak leci, dobra. Dobra. Znalazłem. Czy teraz coś się stanie? Oj, ty. Teleportuł mnie, dobrze.
Eee, I zobaczymy, co się tutaj odpierdzieli, moi drodzy. Ej. Czy coś tutaj... A my mamy tutaj gdzieś iść, czy? Czy to będzie tak wtedy, że ja stałem przez chwilę, a ten czar... Nie, ja nie rozumiem tutaj. Bo to jest trochę dziwne, podejrzane. A. A ty, dobra, mamy to, okej. No tak, no, czyli... Okej. Dobra, nie wiem, co się odpierdzieliło, ale... To wygrywa. Okej.
Przestań już, kurwy.
Czy coś się tutaj... Ty! O ty panie, ale faza ty. E, jedziemy z koksem ty. Czekaj, chcę tutaj sprawdzić to. Czy tutaj ty jest? Jest tu. No nie to, to. To. Czysto, dobra. Tutaj mogę... Coś tam leciało? Je, jeszcze raz. Nie. Ale aha, bo są jabłka, dobra, to zamknę, nie przeszkadzam. Obraz. Czekajcie na mnie tutaj, ja już idę do góry. A nie, dalej nie idzie, dobra. Aha, dobra. Zabista architekta. Nie, czy, czy, czy. Dobra. I nic? Nic się nie dzieje? Czyli coś mi jeszcze znaleźć, czy? Okej. Okay. Okej. A tutaj nic nie było, tutaj była jedna. Yy. Nie? To może jeszcze tutaj gdzieś coś zostawiłem. Nie? A tutaj? O, o nie, oświeć, oświeć. Tutaj nic nie ma, ale... A tutaj? Ej, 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 ej. O, jest, ty, dobra, mamy. Dobra, ej, to może teraz coś. Ty. Ej. Co się dzieje?
Dobra. O! Jak fajnie, jak miło. Oj ty. To jest ta nasza kuchnia chyba. Oj, tu to będzie szukania. Jak igły w stogu siana. Yy. Nie wiem, co tam miałem, ale coś tam wziąłem. Yy. Yy, dobra. O, tutaj jest ty. O ty. Co się dzieje? Dobra. Coś to jest jakieś yy, porąbane, no. Okej, tutaj coś jest. Tutaj to nie. Yy... Oj ty. Oj. Yy, czy ja tutaj gdzieś zostawiłem? Okej, ty, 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 ty. Jeden został, dwa. O, ty, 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 panie. To się odpierdziela, ty, panie, ale... O, ku... Oj, mnie wyjebało chyba. Nie. Ty, co jest? Ale ja pie... Ty. Jakie porycie, ty. Okej. Dobra. Czy to już by było tutaj ostatnia część?
Yes, that's it.
Tak, to jest to.
<laughs> It's beautiful.
No.
Perfect. Just like I always imagined. What? What? What is this?
Nie rozumiem.
I, I don't understand. No. Stop it.
Okej.
Please.
Uuu.
I was so close.
No.
This time. I almost
Okej, coś się wkurzył. Okej. I co teraz? Dobra, trzy. Oj, ty, ty. Dobra. Ja bym to tak puścił. Co jest tutaj? Puściłbym to tak, jest, fajnie jest, nowy design. Może akurat to ktoś tak polubi. Ty, on tam ma całe to. Kolejny, ty kurde, on to więcej tego ma, ty. To ma fajne porycie tutaj. To musiał już fajnie zepsikować, ty, halo. No, no. O, ty panie, ty. Dobra, ty. Okej. To są same obrazy. Tutaj pokój dziecięcy, w którym chyba nic nie ma. Eee, o, ty panie. O kurwa, ty. Pytanie, czy to już koniec? Czy to już koniec gry? Eee, co to za burdel, ty, ty? A tutaj... A, tam się nigdy nie dostaniemy. Muzyczka. Ty, tu też burdel jak ta lala, ty. Aha, tu? O nie, tam nie. Okej. Okej, dobra, ty. Dobra. Tam coś było w piwnicy, czy nie, ej? No nie, mamy teraz. Dobra, tutaj też bajzel, na pewno nic się nie... Na pewno nic nie będziemy tutaj szukać. Yy, ale ty łazisz ciężko po tych schodach. Tanie, e, coś tam jeszcze było. Tylko nie wiem, czy zamknięte drzwi, czy... A tutaj ku-, a, a w kuchni czysto, ej. Ej, a, dobra, ej. Sorki. A, no jednak ściana tutaj jest, więc... E, tutaj... Pytanie brzmi, brzmi. Aha, czyli... Nie wyjdziemy? Czy ty...
A tutaj? A tutaj też jakiś bajzel. No jeszcze zobaczymy tam co... Tam na, w piwnicy całkiem na dole. Bo... O ile... A, przejdziemy, dobra. A czy przejdziemy tutaj dalej? Nie. Dalej nie przejdziemy, ludzie, więc idziemy do góry. Tutaj nic na nas nie czeka. E, chyba już wszystko tutaj przeszukałem. Więc będziemy musieli iść do góry tutaj. Tutaj nawet nie mam czego szukać chyba. Tam też nie, tam jest kuchnia, to w ogóle ten. E, nie ma co. No, tam jest ściana. E, wolę się upewnić? Tak, ściana. A i ej, otwórz te drzwi. Lepiej się upewnić tutaj, więc idziemy jeszcze do góry. Tam posprawdzać te rzeczy. Zebisto obrazy, ziom. I jak ja się zląkłem teraz. Dobra, idziemy tutaj. Ale on... I to wszystko musiało być te wizje tutaj. Okej. Spoko. A, świeczka. No ty pipo, ty, ej. Okej, tutaj nic nie ma. Okej. Aha. Dobra. Okej. Dobra. Okej, Eryk, coś tam. Dobra, ale kto to jest, ty? O kurde. Dobra, Artur Wielki. Andrzej. Długo jeszcze tak będziemy. Yy. Dobra, ty. Yy. Aha. No i co, to już koniec, czy co? Bo ja teraz nie wiem.
Najdroższa żono, wiem, że ostatnie miesiące były dla nas druzgocące. Wiem też, że powinienem cię bardziej wspierać, być bardziej opiekuńczy, mniej skupiony na sobie. Wciąż nie wierzę, że mogłem odnosić się do ciebie w taki sposób. Może nigdy nie było mi pisane być dobrym mężem ani ojcem. E, łudziłem się, że mogę być wielkim artystą, ale i to okazało się mrzonką. Wobec tych braków zrobię co w mojej mocy, aby traktować się ze współczu- e, współczuciem i miłością, na które w pełni zasługujesz. Jesteś miłością mojego życia, moją muzą. Nigdy nie przeczytasz tego listu. Tak bardzo mi przykro. O, szkoda. Może dlatego, że się rozstali, bo umarła może? Okej. Dobra, mamy klucz. Więc weźmiemy sobie go. I pytanie brzmi, czy ten klucz jest tutaj właśnie do, do tamtych drzwi? E, czy on jest do tych? Czy jak? Nie do tych, okej. Czy może do tych na dole, ej? Też tak sądzicie? Dobrze. Dobra. Dobra, idziemy sprawdzić ten klucz pierw tutaj, bo nie chcę tych szafek przeszukiwać. E, tutaj. Więc polecimy, bo chyba tutaj było jedno pomieszczonko. E, nie wiem, czy to nie było te? Tak. Okej. Dobra, o kurde. Okej. Oj. Koniec, ty. Końcowy szlif, okej. Czyli, moi drodzy, tak to by się gierka prezentowała. E, będzie oczywiście następny horrorek tutaj. Jakiś, zobaczymy jak jeszcze, nie wiem jaki. Albo horrorek, albo co innego będzie, więc zobaczymy co. E, mam nadzieję, że tutaj coś się spodoba. E, mi się gierka bardzo podobała. Tutaj bardzo mi się spodobała. Na pewno będzie druga część, ale jeszcze nie wiem kiedy. E, na pewno będę chciał zagrać. E, tutaj. Bo jestem ciekaw. Gierka bardzo fajna. E, bardzo, byli dobre momenty, fajne, straszne, było się co bać. E, dobry klimat, muzyka, wszystko fajne było. E, I co? E, I tutaj będzie chyba tyle. Jeszcze mamy jakieś D L C, ale to nie.
Okej. Więc no co, piszcie swoją opinię pod filmami. Ja tutaj będę się żegnał. Yy, yy, I co? Mi się jeszcze ta, jeszcze raz. Yy, mi się podobało fajnie. Yy, jeśli byście chcieli jakąś taką bardziej sensowną opinię, to piszcie, czy byście chcieli, czy byście chcieli jakiejś recenzji gier tutaj e, na moim kanale, jakieś recenzjowe gry. Mógłbym coś spróbować nagrać, więc tutaj mógłbym coś spróbować, jakieś recenzje. E, ja dziękuję za uwagę. Mi się miło w gierkę grało, dla was nagrywało. E, widzimy się w następnej serii. Ja dziękuję za uwagę. Duża łapa w górę, przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, nie czerwona. Został dzwoneczek, aby być na bieżąco. Komentarzyk, a przypnę ci serducho, może nawet odpowiem. Więc ja dziękuję. E, może się zobaczymy w następnej serii. Elo, na razie.